Zwierząt obcych i inwazyjnych. Ma to wymóc większe kontrole nad fermami, które masowo powstają w regionie ku rozpaczy mieszkańców. Mateusz Burdziński.
Policyjna obstawa okazała się niepotrzebna. Protest przed siedzibą sejmiku przebiegał spokojnie. Choć spokoju od dawna nie mają m.in. mieszkańcy Przelewic czy Miedzynia, którzy od kilku tygodni pilnują, by norki nie pojawiły się w ich sąsiedztwie.
Chcemy, żeby Przelewice były miejscowością i gminą ekologiczną, a nasza perełka, ogród dendrologiczny, nie był zagrożony inwazją norki amerykańskiej.
Nie można wyeksmitować na ulicę człowieka? Można wyeksmitować, ale norki pan nie może wyrzucić.
A problem jest tym większy, że fermy do 16 tysięcy sztuk nie wymagają raportu oddziaływania na środowisko. Nie ma też przepisów mówiących, w jakiej odległości od zabudowań mogą one powstawać.
Wiąże się to też z plagą much. No i tak samo z ucieczkami norek, gdzie po prostu niszczy nasze rodzime gatunki, wchodzi nam do kurników, wygryza nasze zwierzęta.
Stąd jednogłośna decyzja radnych i apel do ministrów środowiska i rolnictwa o wpisanie norki na listę zwierząt obcych i inwazyjnych, z której zniknęła w 2011 roku.
Nie jesteśmy za tym, żeby jednoznacznie, definitywnie uniemożliwiać, ale jednak te przepisy powinny być bardzo restrykcyjne.
Przypomnijmy, w Przelewicach duński inwestor chciał wwieźć norki na teren hodowli, choć nie miał potrzebnych pozwoleń. Zatrzymali go mieszkańcy, którzy do dziś pilnują wjazdu na posesję. Natomiast w Miedzyniu koło Lipian firma ma wszelkie pozwolenia, ale protestujący mieszkańcy nie wpuszczają na teren budowy ciężkiego sprzętu. Mateusz Burdziński, Szczecin.
Zatrzymany pod zarzutem przyjęcia łapówki za sfałszowanie testamentu szczeciński adwokat Marek K. po południu opuścił areszt. Wpłynęło poręczenie majątkowe w